To jest taki moment w semestrze teraz, kiedy dostaję maile od mojego pracodawcy z pytaniem o moje sukcesy. Ten mail zbiegł się z dość refleksyjną dla mnie sytuacją. Otóż zwracam się do moich studentów z pytaniem, prośbą, zachętą do tego, żeby opowiedzieli o tym, co zrobili w poprzednim semestrze. I ku mojemu wielkiemu zdziwieniu oni odmawiają. Mówią, że mm, oni nie będą o tym opowiadać, nie będą tego publikować, bo to nie jest sukces. E, I pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, i przyznaję się, nie jestem z niej dumny, ale przyszła. Brzmiała tak. To ja tu jestem od określania tego, co jest, a co nie jest sukcesem.
Nie bój się ognia i nie bój się gwiazd.
I od tego czasu myślę sobie o tym, jaka jest rola sukcesu w dzisiejszej edukacji. Bo jestem z takiego pokolenia, w któremu wytłumaczono świat w taki sposób, że sukces czeka każdego z nas. Że wystarczy tylko odpowiednio zbadać, zmapować swój potencjał i każdy z nas jest gotów do tego, żeby osiągać sukcesy. Hmm. Mam wielu znajomych, którzy robią rzeczy tak absolutnie niesamowite, a siedzieli ze mną w ławce i albo wszystko na to wskazywało, albo nic na to nie wskazywało. Natomiast kiedy myślę sobie o swojej pracy i kiedy myślę sobie o tym, co odpisać na mailowe pytanie o moje sukcesy, najchętniej napisałbym: nie było. Dziękuję. Podpisano z poważaniem. Magister Maciej Jonek. Natomiast bardziej mnie zastanawia to, że moi studenci uznali, że ich praca nie jest sukcesem. I to nasza rozmowa potem wskazała na to, że sukces to jest coś takiego, co wartościuje, co powoduje, że można o czymś mówić albo o czymś nie można mówić. No i we mnie od razu budzą się argumenty perswazyjne. No popatrzcie do internetu, ile tam jest ludzi, którzy <clears throat> osiągnęli, a chwalą się, wiecie, odpalcie sobie LinkedIna. Tam każdy osiąga sukces, wszystko jest spektakularnym sukcesem, po prostu otwierają rano lodówkę, a tam konfetti, Oscary i tak dalej. Notabene prawdopodobnie niedawno była noc oscarowa i mam nadzieję, że nikt nie dostał w zęby.
Natomiast mój problem z tym, co robi sukces w edukacji, jest taki, że on całkowicie anuluje wartość procesu. Powoduje, że zmierzanie w jakimś kierunku, że e, poszukiwanie rozwiązań można zdyskredytować post factum. Czyli po przejściu jakiejś drogi można powiedzieć, doszliśmy donikąd. Podczas kiedy, jeśli ktoś kiedykolwiek gdzieś szedł, to spodziewam się, że nikt nigdy nie znalazł się nigdzie. Zawsze jesteśmy gdzieś. Ja wiem, Maciej Coelho, mnóstwo truizmów, ale e, to jest bardzo istotne, że młodzi ludzie kończący te dwanaście lat edukacji formalnej są przekonani, że po czasie, po ich wysiłku można wszystko anulować. Powiedzieć, nie doszliście tam, gdzie mieliście być. W związku z tym cała ta droga była na nic. Przeraża mnie to dlatego, że w rzeczywistości, może w mojej, ale mam taką intuicję, że może w ogóle w rzeczywistości jest tak, że sukcesy są bardzo rzadkie. I przeciwieństwem sukcesu nie jest porażka. Przeciwieństwem sukcesu jest zwykłość, codzienność. Jest y, mrówcza praca. Mrówcza praca, którą y, uczymy się dyskredytować. Wolimy obserwować tych, którzy osiągnęli wielkie i spektakularne sukcesy najlepiej niewielkim wysiłkiem. To są zdarzenia tak rzadkie, że gdybyśmy mieli zrobić średnią ze wszystkich ludzi na świecie, to prawdopodobnie te rzadkie przypadki odrzucilibyśmy i w ogóle nie bralibyśmy ich pod uwagę, bo są tak rzadkie. W związku z tym większość tego, co robimy, nie jest sukcesem. Albo ja nie rozpatruję tego w kategoriach sukcesu. Dlatego, że e, dość agresywnie mówi się nam z różnych źródeł, że trzeba znajdywać sukcesy, nawet malutkie sukcesy, we wszystkim, co robimy. Wstał rano, sukces, bo mógł nie wstać. Założył skarpetki, sukces, bo mógł nie założyć, albo mógł założyć nie do pary, albo z dziurą, albo za krótkie na pogodę i tak dalej. I z tej perspektywy wszystko jest sukcesem. Co jest jeszcze bardziej przerażające, bo pewne rzeczy z sukcesami na pewno nie są. Na pewno są to te rzeczy, które y, są nieskończone. Te rzeczy, które wymagają tego, żeby dalej działać. Jeżeli my potniemy nasze wysiłki na pasmo sukcesów, to w efekcie będziemy zadowoleni z czegoś, co nie powinno dawać zadowolenia. No i w końcu sukces łączy się z pewnego rodzaju zadowoleniem i gratyfikacją. My byśmy chcieli, żeby nam ktoś wręczył puchar, talon na balon, cokolwiek, co nadałoby wartość wszystkiemu temu, co zrobiliśmy.
W ten sposób oczywiście pozbawiamy siebie tej możliwości, żeby uznać coś za warte uwagi naszej, a jeszcze może uwagi innych osób gdzieś w internecie. W związku z tym mój problem z sukcesem jest taki, że on odwraca naszą uwagę od tego, co jest istotne, a koncentruje nas na tym, co jest bardzo nieistotne. Szkoła ma tendencję do tego, szkoła, mam na myśli e, instytucja, ma tendencję do tego, żeby podsumowywać semestr albo rok akademią, żeby wręczać nagrody, żeby y, gromkimi oklaskami nagradzać kogoś, kto wystartował w największej ilości olimpiad, przeczytał najwięcej książek, albo po prostu naj, najczęściej ze wszystkich w klasie przychodził na lekcję. To zjawisko powoduje, że my redukujemy się do pewnych rzeczy. Ja jestem dobry, bo mam wysoką frekwencję. Ja jestem dobry, bo mam dużo piątek, pasek na świadectwie i tak dalej. Ta kultura sukcesu później jest widoczna w świecie na przykład korporacyjnym, gdzie można dostać nagrodę za częste przychodzenie do pracy, za największą ilość wykonanych projektów, co można przetłumaczyć za największą ilość nieprzespanych nocy albo za najbardziej rozharmonizowany work-life balance. Kultura sukcesu powoduje, że my zaczynamy oszukiwać. No bo jeżeli patrzymy tylko na koniec, to co kogo obchodzi, co było po drodze? W związku z tym tą drogę można w jakiś sposób skrócić, oszukać, nie przejść, albo poprosić kogoś innego, żeby ją przeszedł, opowiedział nam, jak było i my na tej podstawie e, zaaranżujemy sobie sytuację, w której to był nasz sukces. Bardzo często widzę w internecie sytuacje, w których ludzie przedstawiają swoją rzeczywistość w kategoriach sukcesu. Przeprowadziłem dobrą lekcję. Udało mi się zaprosić osoby na spotkanie po szkole i poszliśmy, nie wiem, zrobiliśmy grilla. Mnóstwo projektów, w których biorę udział, jest opisywana w kategorii sukcesu. Niech pan zrobi tak zdjęcie, żeby było, że jest dużo ludzi. Albo że wszyscy się dobrze bawią. Nie? To nie jest rzeczywistość. Patrzenie na rzeczywistość z perspektywy sukcesów odbiera nam informację o tym, jak my do tego doszliśmy. I to może być próba zatajenia drogi, ukrycia jej przed innymi, żeby nikt inny, broń Boże, nie osiągnął takiego samego sukcesu jak my. No bo odbierze nam w ten sposób wyjątkowość. No i w końcu myślę sobie, że mm, myślenie w kategoriach sukcesu Przynosi ogromną presję. Przynosi presję, która jest niesprawiedliwa. Bo to jest presja na koniec. I ta presja powoduje, że kiedy mamy się za coś zabrać, to my chcemy już skończyć. My nie chcemy być w drodze. My chcemy być tam, gdzie są fajerwerki, yy, statuetki, yy, uścisk dłoni yy, dyrekcji, prezesa czy kogokolwiek. To powoduje w nas niechęć do tego, co robimy. My jesteśmy z siebie strasznie dumni na końcu. I przez tą dumę, przez ten zachwyt, przez to uznanie godzimy się na to, żeby zrobić to jeszcze raz. Żeby jeszcze raz zmuszać się, cierpieć, zarywać nocki, a na końcu będzie statuetka, zwycięstwo, fajerwerki, fanfary i tak dalej. Zależy mi na tym, żeby osoby, które uczę, nie koncentrowały się na wspaniałości tego, co zrobią, tylko na wartości tego, co robią dla nich, dla ich przyszłych klientów, pacjentów, dla osób, z którymi będą pracować. Zależy mi na tym, żeby osoby, które uczę, dostrzegały wartość swojej pracy i żeby dostrzegały wartość swojej pracy wykonanej i wyko- wykonywanej w trakcie tego, kiedy ją robią. To ma znaczenie, bo to robię. Bo spośród wszystkich rzeczy, które mógłbym robić teraz, robię właśnie to. To nie jest sukces. To jest decyzja. I nie będzie oklasków za decyzję, że ktoś zrobi to, co do niego należy. Pewnie nie będzie też oklasków za to, że ktoś zrobi coś więcej. Pewnie nie będzie e, karcenia za to, że ktoś zrobił mniej. Natomiast to my kierujemy swoją uwagę na coś. I jeśli robienie tego, nie skończenie tego, tylko robienie tego ma dla nas znaczenie, to warto zaprosić osoby do tego, żeby zobaczyły, co my robimy. Nie powiedziały wspaniale, tylko zobaczyły, jak robimy. Uczciwie i bez sukcesu, bez konieczności świetnego wyglądania. <clears throat> Myślę sobie, że pozbycie się sukcesu z edukacji da nam więcej korzyści niż pozbycie się matury albo pozbycie się zadań domowych. Do zobaczenia.